Jak toczy się praca w Sushi and Food Factor? Przy rybie też w nocnym trybie. Pracujemy na zmiany. Stawiamy na różnorodność. Zatrudniamy 450 ludzi i każdy może liczyć na wsparcie. Świetnie drobimy, ale sami się nie rozdrabniamy. Dlatego liczbę pracowników pomnożyliśmy kilkanaście razy. A owijamy tylko rolki, nie fakty. Benefity podajemy na tacce. Karta lunchowa, premie wydajnościowe, pakiet medyczny, system poleceń pracowniczych, zniżki na nasze produkty, dofinansowanie na święta, prezenty okolicznościowe. Cenimy świeżość, a nasze dbanie o jakość i innowacyjność pozwalają wyprodukować nawet 168 tysięcy tacek sushi dziennie. Takie podejście nam w smak. I jak to się mówi, po nitce do kłębka, a po ziarnku ryżu do rolki. W naszym zespole jak w sushi każdy składnik jest ważny, a ciągle szukamy kolejnych. Wpływaj z nami na idealny smak sushi jako pracownik produkcji, obsługa magazynu, magazynier, operator maszyn. Nie możemy się doczekać, by właśnie Tobie przekazać pałeczkę, a nawet dwie. Dołącz do nas. Sushi and Food Factor. Taka praca nam sushi służy.